Dzień dobry, dzień dobry. Witam w sobotę 18 stycznia. Jesteśmy w Cork przed polską szkołą tutaj w Cork i ja tutaj idę na warsztaty. Będę prowadzić dla dzieci warsztaty z okazji Dnia Babci i Dziadka i dzieci będą robić takie serduszka, ozdabiać je sobie będą. Także idę, Patryś został w domu, bo niestety troszkę nam się wychorował. Także idę teraz na warsztaty z dziećmi. No i tutaj trwają zajęcia w polskiej szkole i robimy prezent dla babci i dziadka, serduszka, proszę bardzo. Pokazujemy swoje serduszka, część dzieci suszy, część tu jest. Dobrze. Tutaj sobie dziewczyny ozdabiają, pokażcie. Pięknie ozdabiacie. Tutaj już masz ozdobione, tak? Super, zaraz. Tu jeszcze chłopaki malują. Tu też, a tam jeszcze kolejka do suszenia. Tak, tutaj cała nasza grupa pokazuje nam piękne serduszka i uwaga, zaraz będzie zdjęcie. No i ja już po warsztatach. Były udane, liczna grupa, ponad 20 dzieci dzisiaj było, jutro jeszcze też mam warsztaty. Także piękne prace powstały, jestem bardzo dumna z wszystkich dzieci, które dzisiaj uczestniczyły w warsztatach. A ja wracam do domu, do Patryczka. No i tutaj mi się odruch z Polski załączył, bo chcę wsiadać tutaj, a tu niestety kierownica z drugiej strony, więc otworzyłam te drzwi. A tutaj się jeździ lewą stroną, więc no muszę z drugiej strony wsiąść, żeby jechać. Taka przyzwyczajenie z Polski. No to jadę. No i ja idę na zakupy, bo pusto, lodówki nic nie ma. Ale Patryczek nam się rozchorował i pani doktor prosiła, żeby zrobić mu ten combo test. Byłam już w 3 aptekach i nigdzie nie mogę kupić. Tutaj w tym Bootsie też byłam i nie ma. W Polsce w każdej aptece, a tutaj problem jest, żeby to kupić. No nie wiem, czy mi się uda. Zobaczymy. Idę na zakupy na razie tam do Aldiego, a u nas jest już godzina po 4 i jeszcze jest tak jasno. No ja tu jestem w Dealzie i tu są płyny do płukania, takie ceny. Po 4 euro, po 6 euro. Domestos tutaj proszę euro 50, a podróbka na dole 75 centów. No więc robię zakupy i zobaczymy, ile zapłacę za to.
No tutaj już na walentynki się szykują i proszę, takie różne dekoracje na walentynki. Tu za 5 euro można sobie taką kolekcję kupić kryształów różnych i tu proszę, na sukces, na odporność, na pozytywne jakieś myślenia, no różne, na alergie nawet są, no ciekawe. No takie to wygląda. No i też na dobre relacje przyjacielskie. No ciekawe, czy pomaga. No a tu w marcu jest Dzień Świętego Patryka i są już dekoracje, no i na święta też już można kupić, proszę bardzo. No tutaj jest taka mała walizeczka kabinowa, fajna, bo nie trzeba nosić i się mieści pod siedzenia, wymiarowa i 20 euro. Są szare, czarne i różowe, więc wezmę taką jedną, żeby nie dźwigać. No i w Dealzie zapłaciłam 90 euro. No co tu kupiłam? Chemii trochę do prania, jedne spodnie Patryczkowi przeciwdeszczowe na przecenie za 4 euro. No i dwie takie torby do bagażu takiego podręcznego. Taka kosztuje 12 euro i ona jest fajna, bo jeszcze tu ma tą rączkę, że można sobie ciągnąć i nie trzeba dźwigać. No i ta mała walizeczka za 20. No także tu jest prawie 400 zł. No i teraz jestem w Aldiku na zakupach. Tu są takie jakby super ceny. Ziemniaki po 79 centów, 49 kapusta, awokado 49, jagody 99. No idę na zakupy, ciekawe ile wydam. A tu ceny owoców: mandarynek 2,29, 2,30. Tu są gruszki 2,50, jabłka euro 69, tutaj euro 89 jabłka. Tu są po 2 euro, no różne ceny. Ja najbardziej lubię te, one są po 3 euro. No i tu reszta. A na przykład ananas kosztuje euro 19, jakiś melon 2,29, a mały arbuz 2,99. To tu mamy jeszcze truskawki za prawie 4 euro. No i tutaj mamy winogrona, takie różowe po 2,89, a zielone też po 2,89. No i tu większe takie jagody. No i taki miks jagody z malinami 3,50. Jeżyny euro 99. Tu jeszcze mięso, nóżki 2, 4, 2, 6, 7 nóżek 2,89. A tu filet z kurczaka 7 euro za 4 takie duże piersi. Kurczak kosztuje 4 euro. No więc ceny chyba tańsze niż w Polsce za mięso.
Tu jeszcze ceny jajek od euro 59 6 sztuk, 3,79 4, no różne w zależności od tego, czy na wolnym wybiegu, czy ściółkowym. Ja kupuję akurat te, one 4 euro kosztują. No i to moje zakupy. Ciekawe, ile za to zapłacę. No i to moje zakupy. I prawie 80, 73 euro zapłaciłam, a jeszcze nie wszystko nie kupiłam, bo jeszcze jogurtów nie kupiłam, parówek. Muszę iść do innego sklepu, bo tu nie ma tego, co Patryczek lubi. Także tak to wygląda. Tu jestem jeszcze w sklepie Dunnes Store i taki właśnie kombinezon przeciwdeszczowy kupiłam Patryczkowi za 20 euro. I jeszcze takie tu bluzeczki są o 3 pary za 12. Ale nigdzie nie mogę tego testu kupić, także nie wiem, czy kupię, czy nie. Idę jeszcze po masło. Podjadę do jednej jeszcze apteki i zobaczymy, czy się uda kupić ten test, czy nie. No i tu mamy jeszcze masła Kerrygold, takie malutkie. To chyba standardowe, no i takie większe za 4,99. To małe za 2,89. No i ja już opuszczam tutaj to centrum. Testu mi się nie udało kupić, jeszcze jadę do jednej apteki. Także w sumie w czterech byłam, no i nie kupiłam. Wiem, że w Polsce to jest dostępne wszędzie, a tutaj ciężko. Zobaczymy, może się jeszcze uda kupić.